Cześć, witam Was, Mike z tej strony w filmie poświęconym typy Ligi Mistrzów, ale nie tylko. Podliczymy sobie grupy premium we wrześniu. Mamy 12.09, więc prawie połowa miesiąca. No i będziemy kontynuować historię łamaków, gdyż ta grupa robi na razie totalny rozpierdziel, ale to już za moment. Jeżeli podoba Wam się to, co robimy, to zostawcie like, łapkę w górę i komentarz. Zawsze to jakiś zasięg dla nas. Dzięki bardzo. Zanim sobie przejdziemy do omówienia spotkań i omówienia wyników, no to mam dla Was mały konkurs standardowo na mecz Ligi Mistrzów. Tym razem tutaj konkurs od Betfan, 50 zł doładowanie do wygrania od nich. Proszę, wytypujcie w komentarzach mecz Bayern Barcelona, jaki wynik i oczywiście strzelca. Podejrzewam, że większość z Was tutaj wstawi lewego, co nie dziwne, bo gość naprawdę robi nieziemską robotę w ostatnich spotkaniach. Mega, mega hit, bardzo ciekawe starcie. Były klub lewego z nowym. No na pewno większość będzie chciała obejrzeć ten mecz, więc nie bez powodu go wybraliśmy. Wygra osoba, która będzie najbliżej trafionego wyniku lub kompletnie go trafi. Jeżeli Wam się uda, to wtedy napiszcie w komentarzach, my napiszemy. Więc to tyle. Zapraszam do konkursu. A teraz przejdziemy do, tylko zmienię ekran, do omówienia naszych wyników. Zanim przejdziemy do tego, to powiem Wam pokrótce, jeśli gdzie chcecie znaleźć statystyki, to wchodzicie sobie w zakładkę typy i tutaj macie, sprawdźcie nasze statystyki i wyskoczy Wam Excel, do którego za moment przerwę. Jeżeli chcecie coś od nas kupić, wejść w współpracę premium, no to wszelkie tutaj odnośniki macie, a w zasadzie przechodząc do sklepu macie wszelkie nasze tutaj rzeczy, którymi do tej pory dysponujemy, więc tu znajdziecie wszystko. Oczywiście masa kontentu jest darmowego, więc wystarczy wbić na nas darmowy Telegram w opisie i w linku i w komentarzu macie nasz link. Tam wrzucamy na przykład też darmowe łamaki, darmowe typy, czasem z grup premium lub po prostu inne znalezione w sieci. To tyle. Przejdziemy teraz do rozliczenia tego, co działo się we wrześniu. Dopisaliśmy, jak widzicie, tutaj zakładkę miesiącami, żebyście mieli, jak to wygląda, a tu jest wynik całościowy. Wszystkie typy w Excelu macie wrzucone. No i zaczynamy sobie pokrótce tutaj od grupy single. Tutaj rozmawiałem z Kamilem, on jeszcze obiecał, że zrobimy taką serię, gdzie pokazujemy, jak te single typowo spadają, dlaczego one są wartościowe, więc pewnie niedługo taki film pierwszy pilotażowy się pojawi. Być może będzie ich więcej, ale ja powiem pokrótce, grupa single tutaj, jak rozmawialiśmy, że ma ona jakby największą wartość, nie powinna być taka chimeryczna, czyli to mam na myśli, że nie powinno być tutaj aż tak dłuższych czarnych serii i przestojów, więc mamy trzeci miesiąc z rzędu, no na razie jest to 12.09, więc jeszcze w trakcie, ale 22 typy, już 22,23% yieldu, 16 jednostek do przodu, więc tak naprawdę jeżeli macie gdzie sobie pograć te single, no to jest chyba grupa z najwyższym potencjałem, jeżeli chodzi o zakłady opłacalne i jak najbardziej do niej zachęcamy. Dlaczego jest większy potencjał niż na przykład na grupie AKO? A właśnie <laughs> dlatego, że większość z Was nie będzie miała aż takich tutaj czarnych serii, bo no nie każdy niestety z Was jest przygotowywany na to, nie każdy z Was ogląda od dechy do dechy, niestety też nie każdy z Was myśli i nie zakłada budżetu, a w singlach nie będzie aż takich dłuższych przestojów, więc tutaj bardziej taka bezpieczna, gramy single, wiecie, jedno spotkanie łatwiej trafić niż kupon z trzema dużymi kursami. Dobra, przechodzimy do grupy, której no, jest właśnie najwięcej dyskusji o niej i pozytywnej, od miłości do nienawiści, tak naprawdę miłość czerwiec, lipiec, bardzo duża z waszej strony, bardzo dużo osób wówczas weszło w sierpniu lub pod koniec lipca, no i cóż można powiedzieć, weszliście w gorszym okresie ci, co zrobili, i można trafić na wynik, to jest już loteria, czy zaczniecie od wyniku złego, czy dobrego, ważny jest ten plan na całą długość tej gry. No i na razie w sierpniu, gdzie ten wynik mieliśmy naprawdę słaby, długie czarne serie, ale na początku był on astronomicznie duży, bo było ponad 80% yieldu. Taki wynik raczej jest nie do utrzymania na dłuższą metę. Tu macie 55, tu 134, no to tak wyśrodkowując będzie z 80. Tu już mieliśmy duży zjazd. A we wrześniu na razie no można powiedzieć, że jesteśmy tak w granicach zera, bo jest nawet minus pół jednostki. To, co się zmieniło teraz w tej grupie, znaczy zmieniło się, bo jesteśmy zmuszeni, żeby coś tam zmienić, bo będziecie nas bombardować, że mało jest kuponów. Dodajemy AKO z All Bookies, czyli na każdym booku można zagrać, wy decydujecie gdzie, czy po prostu będą to bezpodatkowe, czy gdzieś po prostu decydujecie się na podatek, ale pamiętajcie, w zakładach opłacalnych chodzi o to, żeby ten kurs mieć jak najwyższy przez długą perspektywę. Fortuna ograniczyła happy hour w takie dowolne, gdzie możemy wrzucić się każde zdarzenie z interesującej nas ligi, stąd też wrzucamy dodatkowe duble do tego i na razie spoko wygląda. Macie na 4 takie duble, 3 weszły. Oczywiście Happy Hours Fortuna też będziemy wrzucać, no ale jest tego mniej. Po prostu jest tego mniej, a jest to grupa AKO i będziemy wrzucać tutaj też kupony AKO, więc oznaczenie, że all bookies, to czyli gracie tam, gdzie chcecie, gdzie możecie, gdzie uważacie, wasz wybór, wasza decyzja. Na razie bez historii we wrześniu, bo jest to minimum praktycznie 11 kuponów i wynik prawie na zero. Zobaczymy, jak będzie dalej. I linie specjalne. Och, tutaj widzę, że jeszcze chłopaki nie zaktualizowały do końca. Zobaczymy, czy są mecze. Mecze są wrzucone. Aktualizacja pewnie jeszcze będzie, ale chciałem nagrać ten film w miarę jeszcze wcześniej, żeby się wyrobić czasowo, więc najwyżej na następnym filmie pokażę, ale myślę, że tutaj też jest wynik taki okolice zera, coś w tym stylu, tak na oko, z tego co pamiętam, co się działo w liniach specjalnych. Linie specjalne, super uzupełnienie pakietu single. Myślę, że nawet jeżeli ktoś chce zainteresować się single, to powinien zainteresować się równoznacznie liniami specjalnymi, to wyjdzie mu praktycznie tyle, jakby kupił same AKO, więc fajne, fajne po prostu ujście i połączenie. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze naprawdę mamy, jest 1/3 miesiąca, no trochę może ponad. Czasu jest jeszcze trochę, ale największa grupa, która robi, znaczy <laughs> największą furorę robi grupa, której w zasadzie nikt nie dawał jakiejś dłuższej perspektywy. Oczywiście to tak mówię z przekąsem, bo to, że jest duża skuteczność na ten moment i że dużo weszło zakładów z dużym kursem, to nie znaczy, że tak będzie, tym bardziej, że tutaj mamy jednak odpowiednią marżę i nie jest to grupa nakierowana na opłacalność długą terminową inwestycję. Ale co bardzo ciekawe, jeden z naszych graczy, jak robiliśmy poprzedni film, wyciągał 60 tysięcy złotych z łamaków, z głupich łamaków, jeżeli powiecie. Teraz wyciągnął, znaczy dobił do 110 tysięcy złotych. Akurat ma wysoki budżet, gra na Superbecie, chyba najwyższy kurs jest polskich w tym momencie. A tak jak piszemy tutaj właśnie historię, 5 łamaków weszło we wrześniu. Byłoby 6, tylko Real Madryt w 93 minucie strzelił w ostatniej sekundzie doliczonego czasu gry w pierwszej połowie gola Majorce i było 1-1. Szkoda, bo tak to później Real finalnie wygrał 4-1, ale gol jakby strzelił na początku drugiej połowy, to byśmy mieli kolejnego łamaka. No cóż, ale to tylko tak wspominam, bo naprawdę było bardzo blisko. 5 łamaków weszło, ogólnie 2 wojdy, bo królowa Elżbieta umarła, na wyspach przełożyli mecze, graliśmy w Premiership i w Walii. No i 8 porażek. I ta grupa jest jedna z tańszych, kosztuje w zasadzie 100 zł, a patrząc, ile ona zrobiła jednostek, no to jest mega, mega Anomalia, ale fajnie, że ktoś był w stanie z tego tak skorzystać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Wszedł nam mecz w Singapurze, kursy 30-40 do wzięcia na polskich międzynarodowe, tak zaznaczam. Derry City nie weszło, Apollon Limassol, kursy 35-40 do gry. Możecie sprawdzić, jakie były wyniki. Tutaj Omonia wygrywała, potem Apollon w meczu Geylangu. Najpierw gospodarze, potem United. Houston Dynamo nie weszło, chyba był remis cały czas. Tu było bardzo blisko w Realu, Arsenal, Everton przełożone, Newton, Nomady przełożone, bo Walia. Więc grupa ma mega, mega potencjał. Potencjał, mam nadzieję, że znaczy mówię to tak, jakbym wierzył, że zawsze tak będzie. Znaczy powiem tak, ma bardzo fajne wyniki. Jak na taką po prostu zabawkę dla łamaków do wysokich, wysokich kursów. Cena też jest adekwatna, bo nikomu tu nie wróżymy, że cały czas będą takie kursy trafiane, ale mi się najbardziej obserwuje tą grupę najlepiej, bo właśnie są duże emocje, są duże kursy, wy się tym emocjonujecie, dajemy też łamaki darmowe. No ostatnio <clears throat> jeden wszedł z darmowych Deportivo, ale chyba wrzucany jeden na tydzień, a ostatni, który daliśmy chyba z USA, zakończył się remisem na darmową. No ale na VIP-ie macie już tego sporo więcej, no tutaj niestety wam nie pokażę, bo wleciało chyba 7 rzeczy na następne dni, na następny tydzień. No ale to byłoby nie fair względem tych osób, które nam za tę grupę płacą, a naprawdę nie jest tych osób aż tak dużo, było ich zdecydowanie więcej, ale chyba ludzie nie rozumieją czegoś, bardzo prostej rzeczy, że jeżeli w łamakach nie wejdzie 5 czy 10 meczy z rzędu, to jest nic. Bo jeden mecz mając przebicie 30, 40 albo nawet do 80 czasem zależy, czy dog złamie, czy wiecie, jakie to będzie zestawienie, to jest to ogromna, ogromna przebitka. A co tu mamy dopiero mówić, jak tu 5 na 8 mamy. Od sierpnia mamy tego jeszcze więcej. Bardzo będę się przyglądał rozwojowi tej grupy. Zobaczymy, jak to ten algorytm dalej będzie nam podpowiadał, jakie mecze i jak to wyjdzie. Więc chętnych zapraszam do gry albo chociaż do obserwacji. I żeby nie było, że mówimy ściemę, to jeszcze tutaj moja rozmowa z Danielem. Daniel po prostu gra grubo łamaki. Stać go na taką zabawę. To są kupony Superbeta, czyli polski legalny book. 2156, ale to nie jest jeden kupon. Daniel to puszcza chyba razy 15, tak? No, w ten sposób. Też sobie gadaliśmy o Realu, że tam też szkoda, że zabrakło. Poprosiłem Daniela o kupony, no bo nie znam tutaj osoby, które my też sobie to oczywiście gramy, ale za proporcjonalnie niższe stawki. Ale <laughs> Daniel wjeżdża grubo. Tu kolejny mecz Apollon Omonia Nikozja i kolejne kupony Daniela, a jego wygrana łączna na czysto 110 tysięcy złotych na głupich łamakach. Brzmi to jak jakiś po prostu dobry żart, ale To nie jest żart. Daniel tyle wygrał. Cóż, trzymam kciuki, fajnie się to po prostu czyta. No i tutaj sobie rozmawialiśmy, że jak zaczynał Daniel od czarnej serii 15 meczów w sierpniu był przegranych, no to zobaczcie, grał po 1000 zł, 15 <coughs> raz, dwa, czyli 3000 był w plecy, tak, bo w dwie strony. A teraz jest 110 tysięcy do przodu. A wy narzekacie na AKO, że kilka meczy nie wejdzie, więc albo gramy z jajami, konsekwentnie budżetem dużym, albo raczej odpuścić sobie takie zabawy, żeby się nie frustrować, bo frustracja też działa później, jak się obserwuje. Wyszedłem z tej gry, a tu nagle zaczyna wchodzić. I to może działać w drugiej strony. Czy wy wchodzicie, czy wychodzicie, to jest loteria, na jaką traficie serię. To musicie pamiętać. <clears throat> Daniel, gratuluję. To już naprawdę bardzo fajna kwota. I życzę powodzenia dalej, czyli tu już naprawdę mu się grupa zwróciła w bardzo dużym stopniu, nawet nie chcę tego liczyć, bo zaraz jeszcze powiecie, że podwyżkę zrobimy, ale nie. <laughs> Nic nie robimy, życzymy Wam po prostu powodzenia. Dobra, to tyle z naszych grup premium. Oczywiście zapraszamy na wszystkie, a najbardziej zapraszamy na darmowe media, Telegram. Tam dajemy po prostu typy, żebyście wy sobie sprawdzili, czy my gadamy głupoty, czy faktycznie te typy dajemy wcześniej, czy ma to sens. Myślę, że jak pobędziecie u nas na czacie i na kanale głównym Telegram, macie to w komentarzu, to sami sobie wyrobicie zdanie, a potem będziecie chcieli z nami pograć bardziej, to wiecie, gdzie nas szukać. Dobra, przechodzimy sobie teraz do meczów Ligi Mistrzów. Ostatnio mecze, które typowałem, muszę się przyznać, że w Lidze Europy, Lidze Konferencji była katastrofa. Katastrofa mi się zrobiła i to akurat wtedy, kiedy zacząłem na podziemne wrzucać, bo jak wrzucałem w te weksele, było lepiej. Wszedł mi chyba bodajże jeden lub dwa mecze, już nie pamiętam, jakiś, o, Szeryf wszedł z dużym kursem. Tutaj, tam gdzie po prostu typowałem niespodziankę, często jest remis. No trudno, zobaczymy jak dalej. Bardzo krótkie tutaj analizy i spojrzenia. Sporting Tottenham, dobry mecz Sportingu pierwszy. Spróbujemy na underdoga. Victoria Pilzno, Inter Mediolan, tutaj over 2,5, Czesi u siebie ofensywni. W inną stronę tutaj nie widzę sensu jakby grać. Bayer Leverkusen, Atletico. Leverkusen w pierwszym meczu wielka słabizna, Atletico Madryt rzutem na taśmę Sporto wygrywa. No zdecydowanie tutaj lepszy składowo i mocniejszy z Atletico. Bayern, Barcelona, mega hit, o którym mówiliśmy. I tutaj dla mnie faworyt jest tylko jeden. Barcelona nie jest taka mocna, moim zdaniem nie jest zaliczana do topu. Ma topowego zawodnika Roberta Lewandowskiego, no ale niektórzy inni gracze albo nie są wykorzystywani w pełni, tak jak Frenkie de Jong, Albo nie jest to jakiś taki prawdziwy top. W zasadzie tak na siłę została Barcelona ulepiona. Myślę, że Bayern pokaże klasę. Pierwszy mecz wygrany na luzie w Mediolanie 2-0. I tutaj myślę też jakieś 2-3-0. Bawarczycy pokażą lewemu, że gdzie powinien jednak grać. To jest lepszy. I taki scenariusz dla mnie jest bardzo prawdopodobny. A tutaj podwójnie widzę, dałem, bo z handicapem azjatyckim był wyższy kurs. Ogólnie strona podziemne typy cały czas jest ulepszana. Oferta działa błyskawicznie, ale jest jeszcze tutaj sporo pracy, więc będziecie widzieli <clears throat> zmiany szybko i po prostu na przestrzeni czasu. Fajnie, że zgłaszacie mi jakieś bugi, mniejsze, większe, bo ja to biorę wszystko pod uwagę i zlecam do naprawy, więc dzięki bardzo, możecie mi zawsze pisać. Liverpool, Ajax. No i tutaj ostatnio też w sumie chyba słusznie dwie osoby pisało w komentarzach, że czemu ty na Liverpool, jak Liverpool nie grał wcale za dobrze w lidze. No i chyba mieliście rację, bo ja aż tak Liverpoolu nie śledziłem, żeby wnikliwie ogrywać skróty, a patrząc po tym, co zrobili z Napoli, Napoli z nimi zrobiło, to faktycznie nie są w dobrej dyspozycji. Ajax w lidze pięknie, 5-0, Kudus, no w końcu Schroeder poszedł po rozum do głowy i wpuszcza tego chłopaka i on gra fenomenalnie. No i cóż, jak ja lubię tutaj w takiej komercji, w takiej zabawie celować wysokie kursy, to tutaj bym pokusił się na Ajax. Myślę, że też na innych bukach te kursy można znaleźć wyższe, więc jak chcecie tak w ten sposób, to poszukajcie sobie wyższych, bo jest to możliwe. Jest to możliwe, że Ajax również wygra ten mecz, bo gra fantastycznie w Liverpoolu, coś nie pyka. Zawsze też można z podpórką sobie wziąć. Na pewno będzie to mega widowisko, bo taki finał powinien być kilka lat temu, ale niestety Lucas Moura a marzenia Ajaxu wyrzucił, strzelając hat-tricka i ten gol w końcówce. Nieważne, nie będziemy wracać do przeszłości. Over dodałbym kornerów 9, będzie myślę, że się działo. Obie drużyny ofensywne. Szachtar, Celtic. Szachtar piękna wygrana w pierwszym meczu, tutaj u siebie 3,20. Celtic żaden hegemon, więc spokojnie można spróbować. Tak samo Sewilli nie cenię jakoś wysoko i Kopenhaga jest w stanie wygrać. Sewilli też zmiana trenera 3,60. Juventus, Benfica, Benfica 3,25 ostatnio, no Milik, gol z waru, cyrk, co się wydarzyło, ale Juventus gra po prostu słabo i remisując z Salernitaną 2-2, to nie powinien sędzia już jakby, to nie powinna być ta kompromitacja z VAR-em, tylko to powinna być pewne zwycięstwo Juve w lidze, a tak nie jest. A Benfica naprawdę jest w mega gazie, Roger Schmidt tam poukładał świetnie, na przykład były gracz Ajaxu, Neres i fajnie to wygląda w Benfice, próbujemy. No i tutaj już ultra liczenie na jakiś tam fart, niech to będzie, ale jakieś plus 1,5 na Maccabi bym dał, ze względu, że grali nieźle z Benficą, a zagrają u siebie, a PSG, no trochę ten tercet, kurde, <clears throat> wielkich panów piłkarzy nie zawsze się rozumie. W lidze też są potknięcia. Kto wie, takie Maccabi się zepnie u siebie.
Można oczywiście podejść do tego bezpieczniej, handicap plus 2, całkiem spoko opcja. Chelsea, Salzburg, Salzburg plus 1,5. Myślę, że fajnie kurs, też Tuchel wyleciał z Chelsea, też jest tam przebudowa. No patrzę tutaj na takie rzeczy, Real Madrid, Lipsk, dla mnie Real minus 1. Myślę, że powinien z tym Lipskiem spokojnie wygrać, pokazał to Szachtar, jak to się robi. No i Rangersi Napoli, Rangersi obnażeni w meczu z Ajaxem, no ale tu zagrają u siebie, Ibrox jest dużym atutem. No i idąc retoryką wysokich po prostu kursów, Napoli też jest to mega chimeryczna drużyna, potrafi wygrać u siebie z Liverpoolem, a za moment coś pewnego odwalić, więc bardziej mi ku Rangersom się skłaniam, że no, znaczy jak przegrałem drugi mecz, to już będzie ciężka sytuacja w grupie. Albo chociaż 1x spróbować w ten sposób. To są moje propozycje z lekką argumentacją na Ligę Mistrzów. Są to trudne rozgrywki do typowania, bardziej for fun, dla zabawy. Jeżeli chcecie pograć z nami w grupach zarobkowych, to wiecie, gdzie nas szukać. W opcjach premium. Zapraszamy i życzę Wam powodzenia. Pozdrawiam, Mike, wysokich wygranych. Cześć.